Ha. No cóż. Taki, takie jest ryzyko snajpera. Nikt go nie lubi, ponieważ zdejmuje na odległość. W porządku, spróbujmy jakoś <laughs> wykorzystać w końcu ten potencjał karabinu snajperskiego. Tylko w ogóle ich nie widzę. W porządku. Nie, teraz tego nie widzę. Muszę na stojąco. No nie powinno mi nic grozić. A ten mutant się schował. Hmm, jak tam mogę wejść? Tutaj, tutaj. Coś mi mówi, że tam może być niezła jatka. Naprawdę. Upyt! O, o rany. Aha. Czyli tutaj dla kogoś, kto preferuje chodzenie na przełaj, zaoferowano także miny. Jaki saper na świecie mógłby zrobić coś podobnego? Powiedzcie. Za jednym zamachem pozbyłem się wszystkich pułapek tutaj. Przynajmniej mam taką nadzieję. Zapis. Aha. Czy go widzę? Nie, nie widzę. A. Linia strzału zablokowana na pewno. L B K. Czy go wykampisz z tego okna? Hmm. A niech to. Dobra, najwidoczniej obaj mamy tak mizerną szansę na trafienie, że... Amatorzy. Tak, ja mam sporo amunicji, wiesz? Och, daj spokój. Okej, okej. Jeszcze jego. Ech. W porządku. Przynajmniej, przynajmniej na to się mi się przyda. Jeszcze mam amunicję przy okazji. <laughs> No już, tak. trzysta sztuk poszło.
Hmm. Dobra, myślę, że zajmę się nim w pierwszej kolejności. I tak już chyba prawie nie żył, zatem wystarczy go dobić jak wściekłego psa. Kici, kici. Mutek. No nie. Ha! Co ty na to? Mm, to jest kolejny browing. Już dźwigam za dużo. No nic. Myślę, że po prostu za... Kiedy wystrzelam kolejną serię, na pewno już nie będę tyle dźwigać, ponieważ chyba przeciążenie mam znikome. Tak, raptem dwa funty więcej. Chyba że on miał coś ciekawego. W porządku. Kurczę, szkoda, że ta amunicja tyle waży. Hmm. W porządku, muszę nieco pożonglować ekwipunkiem niestety. Hmm. Teraz Rebeka jest przeciążona, oczywiście. Hmm. Dobra. Możemy sprawdzić resztę budynku. Tak, w tej misji można wrócić oczywiście do starego, dobrego czyszczenia planszy, ponieważ nie ma już tak bardzo napakowanych mutantów, jak, była to, jak było to w pierwszej misji. Mm, jak miło. Tak, to na pewno biorę. To jest, moi drodzy, pancerz środowiskowy. Zakładamy i wyglądamy bardzo fajnie. Tak, mamy takie fajne kanistry na plecach, przez co postać trochę wygląda, jakby używała miotacza ognia.
I jest to chyba... Hmm. Nie, ten pancerz jeszcze nie wywołuje, nie ogranicza percepcji, ale jak sami widzicie, już y, powoduje, że większe, dużo naszych umiejętności spada. No, w moim przypadku to nie jest nic strasznego. Również jestem przeciążony, co mnie nie dziwi. Chyba świr nie jest przeciążony kompletnie. Dobra, zwołamy świra. Albo po prostu poczłapię w taki sposób. Nieważne. Oczywiście pancerz, pancerz środowiskowy jest głównie nastawiony <laughs> na środowiskowe czynniki. Gaz, widzimy, jak poszedł nam w górę. No, energia. Całkiem dobrze. A poza tym bardzo dobrze prezentują się, oprócz elektryczności, bardzo dobrze prezentują się inne odporności, jakie nam oferuje. Czop, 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 czop. Hmm, no dobra. Dokąd prowadzi nas... Uuu, mutant, widzę cię. Skoro cię widzę, to znaczy, że już nadszedł twój kres. A, trochę zbyt oczywista droga. Myślę, że to jest jakaś pułapka. W porządku. Gdzie jest trzeci generator w ogóle? Hmm, trzeci generator jest tutaj. Tu są magazyny fabryczne. Ja jestem gdzieś tutaj. Jeśli rozumiem dobrze, to tu są te magazyny fabryczne. Czyli... Czyli gdzieś tutaj jest generator. Wow, naprawdę daleka droga. Tak, to dość długa misja. Bez wątpienia. Ale my wracamy do Alice oraz Lunety i Świra. Mm, chyba oni są w ogóle... <laughs> Poszedłem trochę dziwacznie. W każdym razie tu jest jakieś zejście w dół.
Hmm. Raczej nie spodziewałem się tam czegoś miłego. Eee, schodzicie na dół? Czy to jest może po prostu tunel? Tak, to jest tunel. Hmm. Czyli to jest tunel, jak podejrzewam, do fabryki. Ale... Dobra, gdzie są mutanci? To po pierwsze. Aha! Coś widziałem. Coś widziałem. Czemu ona to tego nie zobaczyła? E, w porządku. Alice, chodź też tutaj. Ty jesteś szturmowcem? Hmm, wielka szkoda, że skończyły mi się